Witamy w Ogrodzie Elfów, nowoczesnym przedszkolu dla dzieci od 8 miesiąca życia do 5 roku życia. Nasza placówka zapewnia opiekę dzieciom od godziny 6:40 do 19:00. Jesteśmy gotowi do pracy również w soboty. Nasza placówka realizuje podstawę programową, wzbogacając ją o zajęcia dodatkowe. Język angielski, język francuski, zajęcia muzyczne oraz zajęcia techniczno-plastyczne. W ciągu dnia zapewniamy dzieciom 4 posiłki dostarczane przez sprawdzoną firmę cateringową.
I czekają, i czekają na
Oprócz tego mamy do dyspozycji dzieci przestronny ogród ze świetnie wyposażonym placem zabaw.
Że jest królewną, a królewna jest jedna, a królewna jest jedna i jak znaleźć właśnie tę jedną.
Nad bezpieczeństwem dzieci czuwa świetnie przygotowana kadra.
Już mnie nie ma, już mnie nie ma w tej piosence. Wyjdę z bajki i nie wrócę nigdy więcej. Klapu, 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 klapu. Byle dalej, byle dalej od wilka. Królewiczu, nie słuchaj, co ci szepczą do ucha, każda mówi, że jest królewną.
Serdecznie zapraszamy Państwa wraz z dziećmi do obejrzenia naszej placówki.
I jak znaleźć właśnie tę jedną.